Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy wykonać zrzut ekranu w OPPO A sześćdziesiąt. Pokażę Ci wszystkie metody, które pozwolą Ci wykonać zrzut ekranu oraz pokażę Ci wszystkie y, możliwe zrzuty ekranu, jakie możemy wykonać, czyli ten zwykły, standardowy, przewijany oraz fragment zrzutu ekranu. Także zaczynamy od tego, w jaki sposób możemy wykonać zrzut ekranu. Aby zrobić zrzut ekranu, możemy nacisnąć przycisk od przyciszenia oraz przycisk boczny na raz w tym samym momencie. I kiedy naciśniemy je, to wtedy wykonamy właśnie zrzut ekranu. Jest to pierwsza metoda. Jeżeli chodzi o drugą metodę, najpierw warto się upewnić, że możemy korzystać z gestów. Także wchodzimy w ustawienia, następnie w ustawieniach szukamy ustawień dodatkowych i tutaj mamy opcję zrzut ekranu i w tym miejscu mamy kilka opcji, między innymi przyciski włącznika i zmniejszania głośności. To jest właśnie ta metoda, którą przed chwilą pokazałem. Jeżeli nie chcemy tego skrótu, no to oczywiście możemy go tutaj wyłączyć, naciskając na ten y, suwak po prawej stronie. Natomiast druga metoda to przeciągnięcie w dół trzema palcami i musimy się upewnić, że ten suwak jest oczywiście włączony, aby móc zrobić taki zrzut ekranu. Na chwilę wrócę do ekranu głównego. Aby wykonać taki zrzut ekranu, bierzemy nasze trzy palce i następnie przewijamy z góry do dołu po ekranie i w ten sposób także możemy wykonać zrzut ekranu. Dodatkowo przy okazji mogę także pokazać, jak wykonujemy częściowy zrzut ekranu i robimy to dotykając i przytrzymując trzema palcami. Także zamiast przewijać palcami z góry do dołu, możemy przytrzymać palce na ekranie i wtedy możemy także przyciągnąć w dół palcami, aby wybrać jakiś obszar. Natomiast nie musimy tego robić teraz, ponieważ kiedy już puścimy nasze palce, możemy także dostosować, no przypadkiem wybrałem oznaczanie, możemy także dostosować zakres naszego ekranu, który chcemy uchwycić. Także mamy dodatkową możliwość poszerzania bądź zmniejszania naszego ekranu. Kiedy już jesteśmy gotowi, no to możemy nacisnąć ten ptaszek w prawym górnym rogu, aby zapisać nasz zrzut. I oczywiście tam na dole ekranu również były różne opcje, między innymi właśnie ten pisak, po którym możemy rysować po ekranie, a właściwie na zrzucie ekranu. Jeżeli chodzi o trzeci, trzecią metodę wykonywania zrzutu ekranu, to jest to za pomocą przycisku dostępnego w szybkim dostępie. Także przewijamy z góry do dołu dwa razy i w tym miejscu gdzieś może, być może znajdziemy przycisk zrzut ekranu. Ja mam go tutaj w tym miejscu. Należy także pamiętać, że oczywiście można tutaj przewijać na kolejne strony. Natomiast jeżeli nigdzie tutaj nie mamy tego przycisku zrzutu ekranu, możemy nacisnąć na te trzy kropki w prawym górnym rogu. Następnie wybieramy edytuj kafelki i następnie szukamy tej opcji w więcej funkcji. Ja na przykład mam tę opcję tutaj i wystarczy, że naciśniemy, aby dodać kafelek do szybkiego wyboru bądź szybkiego dostępu. Kiedy już dodamy tę funkcję, możemy nacisnąć na strzałkę w prawym, przepraszam, w lewym górnym rogu i możemy nacisnąć właśnie ten przycisk, aby wykonać zrzut ekranu.
I pozostaje nam jeszcze przewijany zrzut ekranu. Aby go wykonać, najlepiej oczywiście zrobić to na jakiejś aplikacji bądź stronie, gdzie mamy mm, możliwość przewijania. Ja na przykład wejdę w aplikację Google i tutaj mamy jakieś różne artykuły, yy, które możemy sobie przewijać na tej stronie. I jeżeli chcemy utworzyć przewijany zrzut ekranu, no to najpierw korzystamy z jednej z tych trzech metod, które, poka- które pokazałem, czyli yy, przyciski yy, po prawej stronie, przesunięcie palcami z góry na dół, bądź właśnie ten przycisk w szybkim dostępie. I kiedy wykonamy zrzut ekranu, tutaj po lewej stronie mamy przewijanie. Jeżeli naciśniemy na ten przycisk, no to tworzymy przewijany zrzut ekranu. I możemy tak przewijać palcem do momentu, w którym będziemy gotowi wykonać dany zrzut ekranu. Czyli na przykład ja chcę do tego momentu, do tej linii, którą tutaj mam, i kiedy to jest właśnie ten fragment, jaki chcę uchwycić, no to naciskam gotowe. Czekamy kilka sekund i następnie możemy od razu kliknąć na zrzut ekranu, aby zobaczyć podgląd. I widać, że zrobiłem całkiem długi ten zrzut ekranu. I tak właśnie możemy stworzyć przewijany zrzut. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.